Piłka do kapitana. Gra zespołowa, gdzie punkty zdobywane są poprzez podanie piłki do kapitana znajdującego się w określonym miejscu na boisku. Można wykorzystać hula hop. Propozycja tej gry świetnie sprawdzi się z wykorzystaniem elementów z koszykówki lub piłki ręcznej. Na tym nagraniu piłkę koszykową wprowadza sędzia poprzez rzut na środku boiska. Dwaj zawodnicy walczą o piłkę, by wybić ją do swojego zawodnika. Podczas akcji zawodnik z piłką może zrobić tylko dwa kroki. Piłki nie można kozłować. Bez piłki można poruszać się swobodnie po całym polu gry. Podaniami zawodnicy próbują dotrzeć do kapitana, który podczas chwytu piłki musi być obiema stopami w hula hopie. Można złapać piłkę w wyskoku, ale po lądowaniu jego obie stopy muszą znajdować się w kółku. Nie jest dozwolone wychodzenie kapitana z koła w jakimkolwiek momencie gry. Po przejęciu piłki akcja toczy się w stronę drugiego kapitana. Gdy zespół wykona skuteczną akcję i piłka trafi do kapitana, wtedy przyznajemy punkt. Grę wznawia zawodnik drużyny przeciwnej z wyznaczonego miejsca na końcu boiska. Stosujemy podstawowe zasady gry w koszykówkę lub piłkę ręczną. Możemy dodać możliwość kozłowania. Zawodnikom z pola gry nie wolno wchodzić do koła kapitana. Nie można wyrywać piłki, gramy na auty, odgwizdujemy przewinienia. W zależności od celu lekcji lub innych założeń taktycznych możemy wprowadzić kilku kapitanów, podzielić uczniów na tych grających wyłącznie w obronie lub ataku, albo wyznaczyć jednego zawodnika, który przynajmniej raz musi chwycić piłkę przed podaniem do kapitana. Gra toczy się na czas.